Jaki jest argument do miłości nieprzyjaciół? Często nam się wydaje, że potrafimy kochać wszystkich ludzi, aż w pewnym momencie pojawi się ktoś, kogo nie chcemy kochać, kogo kochać jest trudno. Nawet nam się wydaje, że jest to niemożliwe. Jednak Pan Jezus mówi: miłujcie waszych nieprzyjaciół. Miłujcie tych, którzy wam źle czynią. Módlcie się za nich. Jaki jest argument do miłości nieprzyjaciół? Bo jeszcze do miłości tych, którzy są nam życzliwi, sympatyczni, serdeczni, potrafimy znaleźć. Zatem jaki jest argument do miłości naszych nieprzyjaciół? Jeśli Jezus jest naprawdę moim Panem, moim Bogiem i wierzę, że On odkupił mnie i mojego wroga własną krwią, to znaczy, że człowiek, którego nazywam swoim nieprzyjacielem, jest bardzo ważny dla Niego. Zatem mogę kochać mojego nieprzyjaciela ze względu na Chrystusa, ponieważ mój nieprzyjaciel jest kochany przez Niego, jest ważny w oczach mojego Boga. To jest jedyny argument za kierowaniem się miłością do Niego. Ten człowiek jest moim wrogiem, chce mnie zniszczyć, ale mój Bóg troszczy się o dobro mojego wroga. Pragnie, aby mój wróg przyjął zbawienie. Był szczęśliwy, dlatego Jezus oddał za niego swoje życie. W takim razie ja też powinienem pragnąć dobra dla tego człowieka, ze względu na Chrystusa, mojego Pana. Robię teraz rachunek sumienia i pytam siebie, kogo kocham nie dlatego, że ktoś jest sympatyczny i serdeczny, ale kogo kocham z moim Bogiem, który umarł na krzyżu. Odpowiedź na to pytanie pokazuje głębię mojej wiary. Rozważmy jeszcze problem, czy można komuś nakazać miłość. Bo zwykle te słowa będziesz miłował Boga i bliźniego jak siebie samego odbieramy jako nakaz. Jednak można te słowa odczytać jako obietnicę. Czyli Jezus mówi, przyjdzie taki czas w naszym życiu, że chociaż dzisiaj sobie tego nie wyobrażamy, wydaje się nam to niemożliwe, to będziemy kochać swoich nieprzyjaciół razem z naszym Bogiem. Jezus to nam obiecuje. Cała wiara jest związana z obietnicami. Bóg składa obietnice, które wymykają się ludzkiej logice. To jest jedna z tych obietnic. Przyjdzie taki dzień, przyjdzie taki czas, że będziesz kochał swoich nieprzyjaciół. Może nie dziś, może nie jutro. Kiedy mogę kochać, pragnąć dobra dla moich wrogów? Tylko wtedy, kiedy jestem blisko Chrystusa, kiedy jestem w komunii z Nim, kiedy tworzę z Nim jedność. I celem rozwoju duchowego jest to, aby stać się komunią z Bogiem, aby stać się jednością z Bogiem, Jego wspólnotą, Jego ludem, aby Jego sprawy były naszymi sprawami, Jego troski naszymi troskami.